Dzisiejszym sygnale dnia podejmujemy temat zgłoszony nam przez osobę korzystającą z autobusów komunikacji miejskiej jeżdżących na liniach podmiejskich, czyli popularnych Agatek, Beatek i innych. Sprawa dotyczy biletów, jakie na tych liniach obowiązują. Nasz widz pyta, dlaczego nie może jadąc takimi autobusami kasować karnetu. Sprawę wyjaśniliśmy u źródła, to jest w Zarządzie Transportu Miejskiego. Poinformowano nas tam, że w żaden sposób korzystając z karnetu nie można złożyć ceny, jaka obowiązuje na liniach podmiejskich. Jeżeli zatem pasażer zdecyduje się na kasowanie kilku odcinków karnetu za kwotę wyższą niż wymagana, kontroler nie będzie stwarzał problemów. W przeciwnym przypadku potraktuje podróżnego jak gapowicza, mimo iż bilet skasował. Tutaj na pewno pojawi się pytanie, dlaczego zatem cena biletu na linie podmiejskie nie jest krotnością ceny jednego przejazdu widniejącą na karnecie. W takim przypadku problem rozwiązałby się sam. Ceny nie zostały jednak ustalone przypadkowo. Chodzi mianowicie o to, że są pewnego rodzaju formą zachęty do kupowania biletów podmiejskich. Radom planuje obciążenie gmin, do których kursują autobusy, częścią kosztów utrzymania tych linii. Wydaje się to uzasadnione, bo przecież nie ma podstaw do tego, aby wyłącznie miasto utrzymywało linie, z których korzystają przede wszystkim mieszkańcy gmin ościennych. Aby jednak do tego doszło, Zarząd Transportu Miejskiego musi dokładnie ustalić, jakie jest obciążenie linii podmiejskich, czyli po prostu ile osób nimi podróżuje. To zaś najłatwiej i najdokładniej można zrobić, licząc sprzedane bilety. Pod warunkiem jednak, że różnią się od pozostałych.